Dzień dobry, z tej strony Truszka. Następny odcinek z Hearts of Iron cztery na modyfikacji Road to pięćdziesiąt sześć. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. E, chwila, coś... O, tu. Dobra. O, brakuje mi tego. I po Niemczech! Przecież was nie ma. Jak wy się mi tu zaraz pojawicie z dupy, to ja nie wiem. No niby mógłbym walczyć. A, a w sumie będę mógł walczyć, bo oni nie powinni mieć żadnej dywizji. Yy, tu. Wielkie Włochy. Co to? A gdzie to jest? Dobra. I co? Ze Sowietkiem będę walczyć? No. Ale wy pewnie dywizji nie... A mają coś tam. Ale niewiele.
Pronto! Sì, signore! Pronto, signore! Pronto, signore!
Przydziel tego pana tu.
Sì, signore!
Yy, I tu.
Ordini?
Na Moskwę stoi otworem.
Nie, nie ma sensu. No, teraz naprawa tego wszystkiego. Trochę zejdzie. Eee... Gdzieś tu było dużo cywilniaczków. Tam, gdzie jest dużo cywilniaczków, mi pokoruj. Tu. No i tu też może być. O! Atom spadł. Na Berlin. Czy byś... <gasps> Nie! Jest Anglia. O shit. trzysta szesnaście okrętów. Yy, kiedy to... Mm. Halo, no ale... No dobra, jakoś to zrobię. Yy, dobra. Dobra, yy, flota. I po Moskwie. Leningrad został jeszcze. Yy, czekaj, ten tam.
Attento! Pronto, signore!
No, atakuj. Pusto masz.
Ordini? Formazione!
Aha.
Pronto all'azione!
No, atakuj. Yy, myśliwce się robią i się nie, nie do końca robią. Yy, o, wolne stocznie. Więcej niszczycieli.
Eee. O! <gasps> Mam ich działo kolejowe. Daj temu panu. Eee, sojusz na miejscu. Eee, dobra. To zro zrobi się mobilnie. Poszło i paku.
Pronto, signore.
Ech. Kompania logistyczna. Armię mam niby zacofaną, ale nie jest tak źle. Czekaj, ja to znajdę. A, tylko dwa działa kolejowe. Przejąłem po nich. Dobra, desant.
Pronto, signore.
I? Uuu. Nawet ich już nie wspieraj, musisz się naprawić. Eee,
Pronto, signore. Pronto.
daj tok.
Pronto, signore.
I tego też pana. Gotowe. Dobra, teraz wystarczy tylko naprawić. O jest. Eee, cztery miesiące.
Pronto all'azione.
No dawaj na Plymouth. Wy macie w ogóle coś, jakieś dywizje? czterdzieści jeden, ale pewnie poza swoim krajem obstawiam. O, Sztokholm padł. Idzie ktoś na ten Stalingrad, Leningrad. Yy, osiem przecinek siedem procent dziennie się robi. I wolne stocznie. Weź wrzuć. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Lepsza arta. A to będą jakieś elementy? A, mógłbym już sobie zacząć produkować. Nie, nie będę produkować, bo silniczki i pancerz trzeba lepszy wypadać. O, Leningrad zdobyty.
Ordini?
Da jakoś tam dywizję.
Pronto, signore.
Oslo jest moje. Ciekawe, czy oni mają flotę jakoś. Coś tam mają, ale to standardowo. Flot. Prócz dwóch pancerników nie mają. Pewnie stracili. Bo tam powinni mieć rewolucję październikową i coś tam jeszcze. Ech. No ja jestem już super mocarstwem. Ech. Brakuje aluminium, yy, wolframu, gumy. O, ufa.
Comandi.
Eee. Dobra. Nie, to już po prostu czekać, aż e, wszyscy zostaną dobici. Eee. E, jeszcze tu zostało parę tak. Dobra, niewiele okrętów do naprawy, ale to boli. Trzy miesiące będzie się naprawiać, a to... Nie, tu się desantujecie. No dajesz, yy, niewiele brakuje.
Pronto all'azione. Pronto, signore.
Ech. No. Tylko dziewiętnaście godzin. No gra już spowolniła. O, lepsze silniczki. Eee. Da, niedługo będę mógł zastąpić wszystkie te samoloty na odrzutowce. O, teraz Archangelsk.
Pronto, signore.
Eee. Mam nadzieję, że wam miło wakacje mijają. I mam nadzieję, że mi też będą miło mijać. Zaznaczam, że to na zapas jest nagrywane, bo... Choć najpewniej kiedy będę publikować ten odcinek, to najpewniej będę w Polsce już. Ech. Ciekawi mnie. Ale gdzie oni są?
Ciekawe, gdzie oni są. Obstawiam, że jakiś tam pojedynczy state, gdzie mogłem przegapić.
Sì, signore.
Yy, o. A tam odpalę. Rób mi w ogóle to. Hmm. Yy.
Pronto all'azione.
Yy, co dalej? A, to się zrobiło. Yy, co dalej badać? A, badaj mi lotniskowce.
Comandi.
Nie, to już się nie opyla robić. Daj, zaraz podbiję.
Pronto all'azione.
No, gdzie będzie następna stolica? Lub jej nie będzie. Eee. Halo, co? Okej. Okay. Atom się robi.
Pronto all'azione.
Dobra, okręty się naprawiają, tylko najgorzej to z tym okrętem. A to jeden z tych nowszych. To wtedy robiłem.
No one są prawie że bezradne. Yy, to samo względem samolotów. Dobra. No i tych panów. Patrolik tutaj. Walka się zrobiła. Ech. Cóż, widzimy się w następnym odcinku. Hej, cześć.